Działać.
Na czym masz streamka?
Na YouTube.
No, wiesz, chciałem od nigerów wyzywać.
Bo jesteś kurwa psem. Czemu nie przechwytuje mi Minecrafta?
Pierdolę, bana dostał.
Nie dostałem!
Na pewno.
Nie, nie dostałem!
Mówię ci.
Dobra, a czemu nie mogę przechwytywać Minecrafta?
Bo bana dostałeś chomika.
No kurwa, zamknij mordę. Powiedz mi kurwa.
Od Nodża.
Od noża, kurwa. Czemu nie mogę? Kurwa.
Bo ci nie pozwala.
Co pierdolisz?
Jedno kolejne.
Okno. Kurwa. No nie działa, ej. Chcesz mi pomóc co zrobić? Bo będziesz wiedział, o co chodzi. Pewnie. Ty.
Ja pierdolę, zamknij mordę! Minus 62, ja pierdolę i znowu mam w pizdę, a miałem już 1800. Zamknij pizdę. Chuja ci pomogę, kurwa.
No i oczywiście, kurwa, pięknie robisz. Tytuł okna musi się zgadzać. Tytuł okna musi się zgadzać. No kurwa, przecież... No mam dobre okno, o chuj im chodzi. Ok.
Nie no, kurwa, dwa smocze przez ciebie straciłem.
Ja pierdolę, no. Co ty teraz, kurwa, zrobisz? Bogolu zajebany.
Wyrucham się w dupkę.
O, tak mi mów. Boże, kurwa. No mi to w ogóle... Nie no, zrobiło tego live'a i co, nie widać tego? Czekaj. O, widać! Dobra, a ja się przejmuję, kurwa. Chuj z tym, że to będzie, kurwa, 13 FPS-ów. Dobra. O kurwa, już jestem na szóstym miejscu? Pojebało! Dobra, to jeszcze na szybko wyślę tego.
Nie wiem, nie mogę perły tepnąć, co to jest?
Nie denerwuj się tak. Cwaniak.
Kurwa, co to znaczy nie denerwuj się do chuja?
No nie denerwuj się. Nie możesz być.
No, jeszcze kasy nie mam, wypierdalam z tego serwera.
<laughs>
Nie wiem, kurwa, bo mi perłę cyka w typa zamiast kurwa przed siebie, no.
Dobra, kurwa, zrespiły się tu i te jebane bałwany.
Ja w ogóle gram w tą grę jebaną.
Musiały się tu zrespić. O, są. No, bo ja nie mam tych oczywiście, kurwa. No jasne. Tu będzie od zajebania tego. Ty, ja w ogóle nie wiem, jak mnie słychać na streamie. Aha, ja mam taki ten. No dobra.
Maro.
Mówisz coś o pracy, nagrałem 700 w rok. Kurwa. O. Ty myślałem, że coś innego z tego bałwana wyleciało. A ja nie wiem, jak oni mają, kurwa, na top 1 400, kurwa. To są pojeby chore.
Lodówkę dwudrzwiową zamieniliśmy na hajer z szufladami.
No i lodówka dwudrzwiowa, kurwa, ty.
Strefa warzyw i owoców.
Lodówka dwudrzwiowa. Pokczam. Wyślij mi kasę, cwaniak, na Tipply.
Co?
Daj mi donata.
Pierdalaj.
Co mówisz?
Pierdalaj.
Okej. <laughs> Co ty taki wkurwiony? Ja pierdolę, z korankiem mówisz.
Bo mnie wkurwia ta gra jebana, bo cyka mi perłę w typa, jak jestem metr przed nim do chuja.
No taka jest ta gra, niestety. Spierdolona. Kurwa mać, napierdala mi ten smok. Ty zawsze byłeś jakiś podkurwiony. O, tu może być dużo. Powiedz, że tak. No oczywiście, kurwa. Oczywiście. Chuja jest, a nie kurwa dużo. Kurwa. Gildia Admi. O.
Wolę ten gaz od Penny. Eurofly, jestem pilotem. Papier mówi jak poliglota, to nie sen. Trzy razy tak, młody A, młody K, B, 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 bang.
Póki noc jeszcze młoda, młoda, młoda. Pracuję do rana, mija doba, doba, doba. A muza to życie, to nie moda, moda, moda. Trzy razy tak, daj rzuć, mama sita weź rzuć tym na blat. Mam plan, mam plan, mam luz, mam vibe, mam luz, mam chuj, co pomyślą o nas. Toka, toka, toka. Trzy razy tak, daj rzuć, mama sita weź rzuć tym na blat. Mam plan, mam plan, mam luz, mam vibe, mam luz, mam chuj, co pomyślą o nas.
Są tu te? Nie. Tu, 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 tu.
Champagne, champagne, pop, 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 champagne, champagne.
Co porabiasz? Ciekawego? Ty!
Co mówisz?
No co porabiasz ciekawego?
Kurwa. Obwieszam linę wokół lampy.
Co kurwa?
<laughs> Nie wiem, odpalam Rocket League, nie ma w co grać, kurwa.
To co Fortnite'a pograj.
Pograłem CS-a, na Dragonie nie mam kasy.
To se kurwa wypij potkę. Chuj mam to, że są słodkie.
Pięć stówek na stopie, a 100 razy tyle w kielni. Zdesperowany z kontraktem, to cię uwięzi. To pożyczał stówę mi bym lodówkę zapełnił. Razem od początku to właśnie nazywam więzi. Miałem zostać trzeźwy, ale chyba mam to we krwi. Odstawiłem ścierwo, to się wpierdoliłem w pensję. Lubię kiedy masz najeczki, tak jak ty uwielbiasz brandy. Do kadryni i odpada się jak 100% ciężki. Mój procent wartości się zwiększy. Dalej 100% zajawy, mimo że niech się cyfę. Rzucam 2 MG do kawy, same piszą, to myślał, ty szukasz na energii.
Yeah, my
Ej, nie śpię do 15, muszę zrobić forsę.
Bujam się jak pierdolony Bóg w nowym Air Force'ie.
Yeah,
Słucham co się śmiałeś, życzę tego co najgorsze. Jak się boisz brudzić ręce, no to nie licz na pieniądze. Biorę dwa koła za ficio, robię pół godziny zwrotkę. Jak ci brakuje staminy, to se kurwa wypij potkę.
That is in the flow.
Nie odpisy z półką w chuju, mam to, że są słodkie. Mam recepty po taniości, ciebie kroją na zamotkę. Mała dziwka szuka choić, mata chciała ze mną fotkę. Odciągnęli skrzydła, to strzeliłem bramę środkiem. Mamo, nie musisz zamiatać, kurwa, fałki trzymasz miotkę. Do teraz nie byłem świadom, że to gówno jest tak proste. 2 godziny robię flotek, to robiłem 2 miesiące. Urodziny świętujemy 2 tygodnie. Nieostrożnie, kapitan CBO, proszę cię zapomnij o mnie. Ich od chuja, w telefonie a chuja, co mnie tutaj zna.
O, na cypkach dużo będzie.
I dalej sram na rap, a stoję przy mikrofonie. Wniosek taki jest, że sram na ciebie, dziwko, robię swoje, okej. Nie śpię do 15, muszę zrobić forsę. Bujam się jak pierdolony Bóg w nowym Air Force. Życie zwalniam za mną, bo zapierdala jak Porsche. Słucham co się śmiałeś, życzę tego co najgorsze.
Ja zaczynam, mówiłem, jak wypierdolił samobuja.
ręce, no to nie licz na pieniądze. Biorę dwa koła za ficio, robię pół godziny
Ej, co jest kurwa? Ej, co jest? Co jest?
To se kurwa wypij potkę.
Ej, problem ma jakiś ta gra.
Że są słodkie.
Ja pierdolę.
No wyjebano w tą reklamę, kurwa.
Dragon tylko ma parę kosek. And did it again, did it again.
Biorę z życia to, co chcę, nie umrę stary i spłukany. Nudzą mnie suki na dzień, lecz tylko one mnie słuchały. Może nie wchodźmy w szczegóły, nie jesteś godzien detali. Raczej do niej nie pasuje,
Daj mi dwójkę, cwaniak.
Byłem pogubiony, dziś mam plany. Powiedz, ile chcesz,
Nie dam ci kasy, kurwa.
Daj mi kasę.
Myślą, że się nie odzywam, bo odjebały słaby. Nie kumają, że to nie jest takie proste. Mówi suka mi,
Za dwa koła na Dragonie ci dam 5 ziko.
Ile?
Za dwa koła na Dragonie dam ci 5 zł.
5 zł? Dobra.
No.
Stoi za mną pewny roster. Była spina z pewnym gościem. Mówi, że nie szuka, dam ci adres i uproszczę.
Przecież to się w chuj opłaca.
Nie wiem, ile dajesz, ale ja
5 losy kosztuje. Nie, co nie, no w sumie się tylko opłaca i
Nie no, totalnie się opłaca.
Skąd się bierze siła, nie wiem, ale dalej szpącę. Pierwsza zasada, nie odpuszczasz, jak się potkniesz.
Dobry?
Obiecałem sobie, nie zatrzymają emocje mnie. Wszystkim tu kurwa chodzi o forsę i proszę o to Boga, ja już dawno się nie modlę, nie. Nikt do niczego mnie nie zmusi. Się napina jakiś luki, że wyprzedził mnie, ty głupi jesteś. Beat to dla mnie skill i tester. Rozjebaliśmy ten kraj, wiesz, takie były intencje. Wiem, jak wygląda życie, jeden cios, jesteś na desce. Wiem, jak wygląda melanż, nudzi mnie gadka o kresce.
A musi być aż 2000?
Tak.
Zapomniałeś serce.
Pojebało cię, kurwa, gościu.
To chuj.
Nie, no dobra, no dam ci kurwa 1500, dobra?
Nie.
No ty jesteś kurwa rozjebany?
No.
Się kurwa widzę.
Nie, chuj w tą kasę. Dawaj mi ten, za twojego digielka.
Czekaj, bo się napierdalam z typkiem.
Za digielka łańcuch znaków. Słyszysz?
Czekaj. Rozpierdalam typka. O kurwa. O ja pierdolę. No to ja se kurwa rozjebałem, ty.
Za digielka łańcuch znaków, 5 ziko donate.
Zajebać ci kurwa! Pojebało cię.
Co donate to donate. Jakbyś się zgodził, to bym ci dał kafla donate.
Pojebało cię. No ja umieram tu kurwa.
Nie mam kasy na Dragona, wiesz.
Kurwa. No jeszcze, o kurwa, nic. No ale pies. I to jeszcze jestem kurwa kundel! Jebany.
Wszystkim tu kurwa chodzi o forsę i proszę o to Boga, ja już dawno się
Ja pierdolę, to jeszcze jakiś cebulek mnie przegoni. Dobra, nie chcę mi się już tych bałwanków nakurwać.
Zmarnowałeś właśnie 2 godziny życia, jak coś. 3.
No chuj, przynajmniej mam te takie te. Z tych bałwanków, może to się na coś wymienię, nie wiem. Ale nie wiem, oni mają jakieś straty mają na to, stary.
Ja zajebałem 20 bałwanów.
No to żeby być pierwszym, to musisz chyba z 500 wyjebać ich. To ja jedę na drzewkę.
Zamiast to zakuwać. Trochę przykro, ale kumam, bo mnie też kurwia buda. Nie to będą opowiadać dzieciom o Łukaszu. Jebać jak jeszcze nie zakumali, mieli dużo czasu. Numer co wrzuciłeś, paranoja, mordko, weź to skasuj. Kumam, że chcesz dostać się do eski, chociaż nie wiem na chuj. My tu gadu gadu, a gdzieś właśnie ktoś umiera teraz. Jutro to mogę być, ale jestem gotów jak cholera. My tu gadu gadu, no a właśnie ktoś zabiera teraz. Twoją młodą, co miała być lojalna, wierna i szczera. Ledwo trzymałem przy życiu się, jak wychodziła dżungla. Może dlatego mnie tak wkurwia. My kulturka, lecz się klei do nas afera i burda. Na resorach bójda, to co mówią o nas Mało lata pyta, czy mam gdzie zakupić am.
Dobra, jest już się na drzewce trzymam.
To substancja, która potnie cię jak tulipan. Gdzie rozwaga, czemu mnie tak często ponosi? Pracują na swoje, nie mają wstydu za grosik. Jesteś polski hood rat, nie jesteś Beverly Hills. Only face, bez płacenia widział to już cały team. Only S, czyli dolar chyba pływa mi we krwi. Nawet że S nie przeszkadza, żeby poznać słaby deal. VKI to MVP, mam wyjebane tak jak Rodman. Nie ma scenariusza takiego, w którym coś oddałbym. Nie ma scenariusza takiego, w którym się poddam. Nie ma scenariusza, w którym mówię, że to ostatni track.
Dobra, rozpierdalam typa. Już poleciał, kurwa. Co za łeb. To zajebałem prawie.
Płynie burza, pewnie temu kocham się odurzać. Znam tu mało laty, co wyczyszczą blat ci jak odkurza. Znam tu mało latów, co sprawdzają teren zamiast to zakuwać. Trochę przykro, ale kumam, bo mnie też kurwia buda.
Okej.
Zaraz kawa mi jebnie, to dobrze, bo czuję, że jest serce. Wróciłem do chaty tak jak co dzień za późno. Nie śpię od 2 dni, nawet nie próbuję usnąć. Jesteś niekumaty, nie pogadamy, no trudno. Latam po galaksji, nawet nie łapie mnie Houston. Typy ponapinane, że zaraz wybuchną. To nie moja wina, że w chuju cię mam podwójko. To nie moja wina, że znowu się boję z kurwą. Jak ona się puszcza, no to mordo puść ją.
Piłka jest krótka, piłka jest jedna, a bramki są dwie. Weź pochwal się ziomom, że zrobił cię gówniarz. Weź pochwal się ziomom, że przegrałeś mecz. Ja pewny siebie, ty tylko przypuszczasz i słuchasz, co mówi ta suka, więc presja cię zje. Ja już przezorny miłości nie szukam i nie mogę pozwolić, by znalazła mnie. Kiedyś to Jojo paliłem codziennie, a dzisiaj po twarde już sięgam ciut częściej. Mój plak.